Regio Futbol. Regio Futbol. Echa lokalnych boisk. Zaprasza Kamil Sobala.
Za nami kolejny ciekawy weekend meczów towarzyskich, który obfitował w sporą liczbę bramek, a tak było na przykład w Kietrzu, gdzie Włókniarz mierzył się ze Zrywem Wysoka. Gospodarze nie dali bowiem najmniejszych szans swoim rywalom, zwyciężając aż 6-2. Sporo goli padło także w rywalizacji Naprzodu Czyżowice z Przyszłością Rogów. Piłkarze z Czyżowic pewnie pokonali przyjezdnych aż 4-0. Ale jeszcze ciekawie było w innej rywalizacji, mianowicie w spotkaniu LKS-u Wojnowice z Polonią Łaziska, gdzie padło łącznie 7 bramek. Po zaciętym boju zwycięsko z tego starcia wyszli poloniści, którzy wygrali 4-3. Luty jednak nie samymi sparingami żyje, ale i również transferami, a takich dokonała ostatnio Odra Wodzisław, która ogłosiła swoje dwa nowe nabytki. Zostali nimi defensor Daniel Skorupa oraz bramkarz Maciej Zając. Obaj panowie to byli zawodnicy szkółki MKP Centrum Wodzisław. Ale swoimi najnowszymi wzmocnieniami podzielił się także ROW Rybnik. Na Gliwickiej zameldował się bowiem Jakub Koseła, Jakub Dankowski, Karol Szymecki czy Mateusz Knapik. Jak więc widać, w gabinetach lokalnych klubów dzieje się równie sporo co na boiskach, ale no takie uroki ostatnich tygodni okresu przygotowawczego.
Regio Futbol.